Czekaj, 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 włączę sobie. O, 60! No! Ja nie mogę tego sprawdzić, bo są...
No za mało monitorów z tym odliczaniem jest po prostu.
No. Weź sobie otwórz nową ten drugi monitor na laptopie.
Nie wiem. <laughs> Nie wiem.
Czemu grzejnik nie ma monitorów, mi powiedz?
Nie.
I czemu nie jest dotykowy?
Nie wiem. Nie wiem, Sebuś.
Jeden.
Witam serdecznie prawie 400 osóbek.
Czemu masz słuchawki bez ekranu?
Dziękuję za... Widać te słuchawki? Widać. Dziękuję.
Masz 60 koła. To jest 60 koła.
Jest już?
Mhm. Tak pisze na czacie.
To czemu tutaj nie ma?
Tak pisze na czacie.
Okej, czyli tutaj się zaraz zaktualizuje. Uwaga!
I Klaudiusz napisał, czyli...
Czekaj, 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 włączę sobie. O, 60! No nie włączyłem nagrywania! Jest! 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 Kurde, jest!
Widzowie, tyle lat.
Ej, ja naprawdę... Ej, naprawdę to jest zaskoczenie w sumie, bo... Nie wiem.
Ale przygotowałem się na to, Kamil, już wyciągam flet.
Biorę to, dziękuję sobie. Bardzo wszystkim dziękuję, że teraz sobie tak poświęciliście chwilkę i dobra, zaraz.
Ja też cię na to przygotowałem.
<laughs> Dziękuję, że poświęciliście czas i weszliście tutaj na live'ika, pomimo tej późnej godziny.